Hej, cześć, witajcie, tu znowu Ryfek, witam was w kolejnym odcinku z Terrarii. My sobie do gry wracamy. E, ja dużo rzeczy nie, nie porobiłem od ostatniego odcinka. E, zrobiłem sobie całą zbroję z tego terrarium, zrobiłem sobie łuk, bo chyba łuku też nie miałem. I to tak naprawdę tyle, więcej tego terrarium core nie zgarnę, mam osiem, ale z tego tak naprawdę nic ciekawego nie zrobię. Chcę zgarnąć jeszcze tylko cztery, aby sobie zrobić um, jakiegoś samona, bo wiem, że za dwanaście tych sztabek możemy zrobić sobie różdżkę, która nam coś przywołuje. E, no i zniszczyłem jeden filar poza odcinkiem. Tutaj był ten filar taki różowy, bo chciałem po prostu przetestować bronię i na serio, tylko z tego powodu go zniszczyłem. Ale no właśnie, ta zbroja nie jest za dobra na summonera z tego co widzę, bo nie zwiększa nam o ani jedną sztukę ilość przywołanych tam summonów. Natomiast sporo ma defa, sami widzicie zresztą, po dwadzieścia defa ma hełm oraz nagolnicę, ale najważniejsze w tym chyba jest coś, czego na początku nie zauważyłem, czyli regeneracja zdrowia. Regeneracja zdrowia w tej zbroi jest chora po prostu. W hełmie jest zwiększona o jeden, w napierśniku o trzy, natomiast w nagolnicach o dwa, czyli mamy o sześć zwiększoną regenerację zdrowia. I to jest chyba regeneracja zdrowia na sekundę z tego co ja sprawdzałem, bo naprawdę mi się zdrowie w e, ogromnie szybkim tempie odnawia. E, także każde dziesięć sekund w tej zbroi odnawia nam dodatkowe sześćdziesiąt punktów zdrowia, a my nie możemy używać miksturek przez sześćdziesiąt sekund po użyciu jednej. E, ale idealnie stąd wyleciałem normalnie. <laughs> O nie, tu jest e, filar solarny, także ja go chcę ominąć, bo nie jest zbyt silny jak na razie. Znaczy będziemy go dzisiaj rozwalać, ale jeszcze nie teraz. Najpierw chcę polecieć zgarnąć trochę ektoplazmy. Zaraz wam pokażę wszystkie te inne bronie. To jest strasznie głośne w ogóle, nie będę tego używał, bo jest za głośne normalnie. Um, o czym ja mówiłem? A, mamy sześćdziesiąt sekund, w którym, przez które nie możemy po prostu używać e, najzwyczajniej w świecie mikstur. Także ta zbroja jest no mega przydatna, <clears throat> bo przez te sześćdziesiąt sekund mamy sześć, trzysta sześćdziesiąt punktów zdrowia odnowione. Także to jest no naprawdę dużo. Więcej niż dwie miksturki. Także ja się ogromnie jaram. A poza tym jej efekt, sami widzicie, takie kulki kolorowe wokół mnie latają. I one zadają tam po prostu obrażenia przeciwnikom. Te obrażenia nie są jakieś specjalnie ogromne, natomiast są. <laughs> I zawsze to miło, że zbroja coś takiego ma. Prawdopodobnie nakładają też jakieś modyfikatory na przeciwników i tak naprawdę to chyba jest ważniejszą sprawą, jeśli będą nakładać te e, modyfikatory. Oj, wiecie co? Ten łuk. E, w sensie, w sensie nie ten łuk, tylko ta broń. Ona jest na tyle głośna, że ja muszę sobie grę ściszyć normalnie, bo no, no nie ma szans, żebym grał z tym na takim... Nadal to jest głośne jak dla mnie. O, nie, niech będzie. Mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzało i nie będzie mnie zakłócało. Nie no, nadal jest dla mnie za głośne.
Na pięćdziesiąt procent wezmę i jak, dopóki będę używał tej broni, będę grał na pięćdziesiąt procent, bo no nie chcę, żeby po prostu ta broń mnie zakusza, zagłuszała, a jest mimo wszystko strasznie głośna jak dla mnie w porównaniu ze każdą inną. Spójrzcie zresztą na to, no. Pam, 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 pam. A tu jeb. E, zrobiłem sobie takie szybkie przejście tutaj e, w lochu, żeby farmić ektoplazmę, ponieważ właśnie nie mam ektoplazmy, znaczy cztery ektoplazmy, czyli już mamy ektoplazmę do zrobienia, więc większej ilości sztabek, także ja się bardzo cieszę. E, możemy sobie już chyba zrobić kolejne te terrarium kory. Cztery mnie interesują, tak, super, są już cztery, mamy dwanaście. E, mając dwanaście terrarium korów, możemy sobie zrobić nie różdżkę dla maga, natomiast o coś takiego. Enigma Rift Staff, nie wiem co to jest. Co to jest w ogóle? A, e, drill, okej. E, Enigma Rift Staff to jest jakiś summon, broken. Zanim w ogóle to... Jezu, minus trzydzieści jeden procent obrażenia. Zanim w ogóle to przywołamy... Minus trzydzieści jeden procent obrażenia, co to jest? E, zmienimy to na Ruthless. E, Ruthless jest najlepszym modyfikatorem na mm, summony. Żeby teraz się trafiło. Strasznie tanie to jest do ulepszania, także możemy sobie pozwolić na te ulepszenia, póki nie będzie Ruthless wyświetlone. A wam w ogóle przypominam, jak lubicie serię z Terrarii, to możecie sobie zostawić łapkę w górę. W ogóle ja się tak bardzo cieszę, bo chyba pierwszy raz od marca, a w marcu tam nagrywałem nie dość, że Isaaca dużo, czyli dużo wyświetleń było z niego. E, I chyba po prostu nawet trzy odcinki dziennie czasem wychodziły. Czyli pierwszy raz od marca udało mi się osiągnąć ponad jedenaście tysięcy wyświetleń i w ogóle tych lajków się ostatnio dużo robi, subów coraz więcej. Także ja się bardzo cieszę, bardzo wam dziękuję za, e, za to, że oglądacie i to wszystko lajkujecie i w ogóle miło się robi. <clears throat> Dobra, wszystko raz, już raczej mamy. E, wszystkie niepotrzebne rzeczy zostawię w ogóle, bo no, niektóre rzeczy mi nie są potrzebne, na przykład Mining Potion, który używałem, żeby wszystkie te e, metale wydobyć. Natomiast chcę sprawdzić, co to jest za summon. Takie coś, takie kółko, ale jak to bije? To ma zarąbiście duży zasięg i nie widzę, jakie obrażenia to zadaje przeciwnikom. Tu jest napisane niby, że to ma jakieś tam obrażenia, natomiast yy, już się nauczyłem w tej zbroi, że no właśnie, te obrażenia są trochę większe yy, i zazwyczaj yy, jeszcze są powiększane przez te dodatkowe umiejętności. O, tu już jest jakiś ten. Dobra, to wiecie co? Przyjdziemy tu, tylko sobie zrobię coś takiego. Pójdziemy już rozwalać filary. Tak naprawdę nie widzę powodu, żeby tych filarów już nie rozwalać. E, mamy bardzo dobrą zbroję do tego. E, jesteśmy przygotowani. Skrzydła nawet zdejmę, bo mi nie są potrzebne. Ulepszę sobie buty w ogóle na Frost Park Boots, ale też to nie jest w ogóle potrzebne. Um, Worm Scarfa założę i wszystko jest chyba w jak największym porządku. Tak mi się wydaje. No i dobra, możemy z przeciwnikami walczyć. Ja będę walczył za pomocą tego Pulse Rifle. Jezus, naprawdę jest strasznie głośne jak dla mnie. Nadal to jest dla mnie za głośne. Nie wiem, ta jedna broń to jest dla mnie jakaś, no, niepojęte. Po co zrobili takie coś głośnego?
Niech będzie tak. Wiem, że to teraz będzie za ciche, ale nie wiem. I ja czuję, że to jest dobra głośność. Dla mnie na słuchawkach nawet to jest za głośno, muzyki w ogóle przez to nie słychać. To jest zmniejszone na trzydzieści procent, a nadal i tak to strasznie słychać. Także nie, niech zostanie na takim poziomie. A jak będzie S D M G i nawet jeśli S D M G, e, ta broń oczywiście, m, taki Mega Shark z Moonlorda, będzie zadawała obrażenia, e, od tego mm, mniejsze, to i tak będę tego używał, bo nie wydaje z siebie takiego okropnego dźwięku, naprawdę. To jest jedyny powód, dlaczego, dlaczego używałbym S D M G, a nie tego, mimo mniejszych obrażeń zadawanych. No to robi swoje, widać to naprawdę, to bije bardzo dużo obrażenia, ale no mówię, nie z takim dźwiękiem. To jest taka głupia rzecz, nie? A tak potrafi zepsuć broń. <clears throat> Łuk jest w ogóle też bardzo fajny, pokażę wam może. Eee, bo łuku wam jeszcze nie pokazywałem, nie było tak naprawdę okazji. No wiecie co, łuk pokażę na filarze, jak już się odpali, bo trudno z nim celować, niestety. Łuk nie ma strzał samonaprowadzających. Ani nie leci też jakoś szczególnie szybko, także wcale nie jest łatwo nim trafić. O masakra, ja nawet widzę na e, O B S-ie, jak, jak, ojej, ale dostałem obrażenia. Na O B S-ie, nie wiem jak wy kiedykolwiek może go używaliście. Są tam takie dwa slidery, jeden pokazuje głośność e, wszystkich multimediów akurat włączonych w tle, które nagrywamy, e, a drugi pokazuje głośność mojego mikrofonu. I ja nawet tam widzę, jak głośny jest po prostu ten Pulse Rifle. Ja go raz będę używał, naprawdę. Jak tylko dostanę S D M G, od razu się na S D M G przerzucam, bo dla mnie to jest za głośne. E, łuk też jest bardzo fajny, dużo obrażenia zadaje. Sam z siebie tych obrażeń może dużych jakoś specjalnie nie ma. E, natomiast ma taki efekt. <coughs> O Jezu, przepraszam. Spojrzałem na bok i aż wyszedłem z gry. E, w sensie myszką wyszedłem poza okie-, okienko. Em, mówię, łuk nie ma bazowych obrażeń dużych, natomiast ten efekt, y, ich jest bardzo mocny, naprawdę. Te obrażenia dodatkowe z tego łuku są bardzo silne. E, i ogólnie to on bije też, e, obszarowo. Sami może widzicie taki delikatny kwadracik tych, e, cząsteczek. W tym kwadraciku wszyscy przeciwnicy dostają obrażenia. E, Cloak mam, także sobie wracam do bazy. Mm, i wiecie co tak naprawdę? Czy ja tutaj mam... Mm, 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 mm. Te Vortex fragmenty, zaraz. Gdzie ja mogę z nich robić bronię? Nie widzę tych broni. A, tu są, dobra, wszystko jest. E, Vortex Beater sobie mogę zrobić. No i tak. Vortex Beater jest zdecydowanie gorszą bronią, z czego co ja widzę.
Bo ma, po pierwsze, very fast speed, obrażenia są znacznie mniejsze, szansa na kryta też jest chyba mniejsza, tak. To ma insanely fast speed, możliwe, że po ulepszeniu na szybkość też sobie miał insanely fast speed, natomiast teraz nie ma. No i obrażenia ma dwa razy mniejsze, także zdecydowanie się nie opłaca używać Vortex Beatera. Natomiast ja za, mm, ja za pomocą Vortex Beatera zabiłem Moonlorda. Także wydaje mi się, że za pomocą tego Pulse Rifle byśmy byli w stanie zabić tego Moonlorda. E, tylko będę musiał mieć bardzo duży zapas tych pocisków. Chlorofitu mam całkiem sporo, dzięki Bogu go nazbierałem trochę więcej niż potrzebowałem. Także teraz wystarczy, że pójdziemy sobie do e, handlarza brońmi, kupimy od niego trochę zwykłych pocisków i zamienimy je wszystkie na pociski z chlorofitu. Mógłbym też sobie używać pocisków z Terrarium Core, natomiast teraz oczywiście Terrarium Core nie mam i tak, także zrobić tego nie mogę. E, to po pierwsze, a po drugie one nie są samonaprowadzające niestety. Także ja wolę nie ryzykować. A co jeszcze mogę zrobić? Fantazma mogę zrobić. Fantazma jest bardzo fajna broń w ogóle też. No natomiast <laughs> bez porównania z naszym Terrarium Pulse Rifle to jest, sądzę, że naprawdę genialna broń, natomiast i takiej nie lubię, bo jest zbyt głośna. To mi nie przeszkadzałoby, jakbym nagrywał, tfu, jakbym nagrywał, jakbym grał samemu. Natomiast jak nagrywam, bardzo na to zwracam uwagę, że mimo wszystko gra e, mnie nie przegłusza, nie przegłusza, tak się mówi? Nie zagłuszała, Boże. <laughs> Nie zagłuszała, ale no nie zawsze tak się da zrobić. Mythical Sphere Staff nie będę nawet nigdy już używał prawdopodobnie. Dobra, e, to może zrób, zróbmy tak teraz. Zanim pójdziemy na Stardust Pillar, który jest jednym z najłatwiejszych w grze prawdopodobnie, pójdźmy sobie na ten solarny. On jest natomiast jednym z najtrudniejszych. Najtrudniejszym jak dla mnie ze wszystkich tych filarów. Ja w ogóle miałem bekę, że w serii mi to już powiedzieliście, natomiast jak ja grałem samemu, ja nie miałem zielonego pojęcia, że te takie robaki wielkie atakują tylko i wyłącznie, gdy e, jesteśmy w powietrzu. Dopiero się dowiedziałem tego od was w poprzedniej serii z Terrarii. Także teraz tego ciała już nie dam i nie będę sobie latał w biomie z tym filarem i nie, nie dam takiego ciała aż. <clears throat> To też jest dosyć ciche, a no to jest strasznie głośne jak dla mnie, ale już mam nadzieję, że na tym trzydzieści procent głośności <laughs> nie będzie tak przeszkadzało. Serio. Ja oglądałem końcówkę tego odcinka ostatniego chyba, jak testowałem tą broń i dla mnie była zdecydowanie za głośna. Także wolę dmuchać na zimno i bardzo zmniejszyć tą, tą głośność niż za mało. Możliwe, że teraz za cicho gra, ale mam nadzieję, że jakoś bardzo to nie przeszkadza. No już chore obrażenia dostaliśmy, ale dobra. Nie jesteśmy w powietrzu, także ten ziomek nas nie atakuje. I na razie idzie bardzo ładnie. Przeciwnicy wszyscy idą z lewej strony. Fajnie jakby tak ciągle szli, bo to mi bardzo łatwo ich atakować.
Ej, serio? Czemu wszyscy idą z lewej? Czemu nikt nie idzie z prawej? To jest trochę dziwne. Nie rozumiem tego. O, jest, jest pierwszy gościu z prawej. Ale dostałem hita. Od czego ja dostałem tego? A, oni odbijają um, pociski. Dlatego dostałem takiego hita. Dlatego ogólnie zasięgowiec to nie jest najlepsza postać na e, filar ognisty. No natomiast ja chyba nie mam lepszej broni i tak, także <clears throat> najlepiej będzie spróbować właśnie za pomocą tego Pulse Rifle. Nie wiem, czy mi się uda dzisiaj zabić Moonlorda. Szczerze to nie sądzę. Natomiast, jeśli się nie uda, e, mam po prostu pomysł, jak może nam się to udać. Ej, serio, bardzo łatwo idzie ten filar. Jak nigdy. W dobrej miejscówce jestem, bo oni w ogóle nie mają do mnie dostępu. E, I taki plus, no i możliwe, że ja otworzyłem już filar. Aż sprawdzę. Taki plus, że atakując ich, oni nie odbijają we mnie strzału. Byli w takim miejscu po prostu. Nie otworzyłem jeszcze filaru, natomiast sądzę, że bardzo niedługo to nastąpi. Na przykład teraz jak z prawej strony będą szli, to w niektórych miejscach prawdopodobnie będą niestety mogli odbijać moje pociski i ja będę mógł dostać chore obrażenia od mojej własnej broni. Czy ten Pulse Rifle w ogóle ma możliwość na nieużycie amunicji? To chcę sprawdzić. piętnaście procent tylko, to jest bardzo mało. To jest strasznie mało. Ojej, ja chcę tego gościa zabić. O, super, już nie chcę więcej latać. Ci przeciwnicy się tam w lewej, po lewej stronie, widzicie, zablokowali. Natomiast no nic nie mogę na to poradzić. Trochę beznadziejna miejscówka jest, tak szczerze mówiąc. O, i widzicie, oni już mogą odbijać ode mnie pociski z tej strony. Także lepiej nie ryzykować. O mój Boże, jakie chore obrażenia zaczynam dostawać. Było zostać na tej miejscówce dłużej. Ale dobra, na razie idzie. Jest, jest, jest otwarty filar. Możemy atakować już. Zaraz padnie i... padł. Dobra, super. Udało nam się rozwalić ten filar. Bez padnięcia, o dziwo. E, tylko teraz muszę stąd wyjść, bo będę miał przesrane. Dobra. Serio, daliśmy bez problemu sobie radę. Jestem mega zdziwiony.
Wracamy sobie do bazy i w ogóle może też wam pokażę, jakie nowe rzeczy możemy sobie zrobić z tych wszystkich e, śmiesznych fragmentów. No, oczywiście te wszystkie zbroje, które mieliśmy dostępne, Lunar Hook, e, to wszystko było aż do Solar Wingsów chyba, nie, przepraszam, aż do Celestial Sigil. Natomiast potem jest dostępne coś dziwnego. Coś w tym stylu. Broń zasięgowa łuk, zadająca trzysta sześćdziesiąt sześć punktów obrażeń z przesranymi kompletnie modyfikatorami. E, to tego nawet nie widziałem, to jest chyba zwykła broń natomiast. Ej, serio, to jest zwykła broń. Ja to mogę sobie teraz zrobić. Ej, mogę sobie teraz to zrobić, serio. Obsidian to jest banalnie łatwy do zdobycia <coughs> materiał. Ruby też, Emerald też, Broken Hero Sword no chyba nie mam, ale możliwe, że mam. Nie wiem. Eee, I ta druga broń, ta przesrana. No sami widzicie, co to jest. To, to, to jest dla mnie niepojęte. Jak klikamy lewym przyciskiem myszy, jakiś strumień krwi wydzielamy. Prawdopodobnie to jest jeszcze broń zasięgowa, natomiast jak prawym przyciskiem klikamy, to atakujemy szybko i odbieramy życie przeciwnikom, czyli się leczymy sami. Do obu tych broni jest napisane, że to jest cheat weapon, czyli to jest taka broń dla, broń dla cheaterów chyba i nie powinno się z niej korzystać. Także ja z, z nich prawdopodobnie korzystać nie będę. Nawet nie wiem, jak je zrobić, skąd wziąć te wszystkie esencje, esen, esencje. Hmm, chyba z tych, z Ragnaroka możliwe, że się trzeba je dostać. Gold brick, o Boże, ale to jest dużo. Nie wiem, czy mi się uda to zrobić, ale mniejsza. E, możemy sobie zrobić Doomsayer's Coin. E, to przywołuje nam Ragnaroka, to jest taki boss jeszcze trudniejszy od Moonlorda. A to już są rzeczy chyba z y, Tremor Moda. Jakieś tam rzeczy zwykłe takie. No, jak włożę band tu, to nie widzę tego, ale mniejsza z tym. Dobra, my nic raczej nie będziemy robić. Będę mógł sobie zrobić ten Essence of Flame, to jest bardzo ciekawe, że tą broń będę już mógł teraz zrobić. Czy inne jakieś takie bronie też mogę zrobić? Nie, no tutaj na przykład czegoś takiego nie mam. Nie mam takiej broni. Vortex Ring natomiast mogę sobie zrobić. O Jezu, ale to jest genialne. dwadzieścia procent większe obrażenia zasięgowe i kryt. Muszę to mieć. E, będę to zakładał zamiast, nie wiem, Worm Scarfa chyba. Dobra, e, my sobie idziemy na ostatni filar. Po ostatnim filarze przywoła się Moonlord. E, I Moonlorda będziemy, no, próbować zabić. Nie wiem sam. E, to jest nawet ok miejscówka na walkę z Moonlordem. Tu jest dużo miejsca. Um, no tak mi się wydaje, że tam będziemy walczyć z tym Moonlordem. Zobaczymy, jak to pójdzie. E, może się powinienem przygotować i jeszcze więcej tych pocisków z Chlorophytu ze sobą wziąć. Nie wiem, tak, tak na, na wszelki wypadek, bo od razu po tym pierwszym e, filarze będziemy po prostu musieli z nim walczyć. Dorobię sobie cały stack po prostu. Jeśli mi starczy oczywiście metalu. No prawie starczyło, ale naprawdę jeszcze jest go dużo. W sensie pocisków jest dużo. Dobra, lecimy sobie.
Ostatni filar i walka z Moonlordem. Nie wiem, jak to wyjdzie naprawdę, natomiast to jest chyba najciekawszy dla mnie filar, yy, bo z niego będziemy mogli sobie zrobić zbroję dla Summonera. Yy, ta zbroja dla Summonera mnie mega kręci, szczególnie w połączeniu z tym czymś, yy, tym Rift Staffem. Jak nie będziemy używać Rift Staffa, to będziemy używać e, oczywiście naszego smoczka, Stardust Dragon on się chyba nazywał. E, I za pomocą tych summonów możliwe, że uda nam się pokonać Moonlorda i tak. Także ja się bardzo jaram. To jest jeden z najprostszych ogólnie filarów do pokonania. Natomiast lecą, lecą z niego po prostu rzeczy dla Summonera, a ja rzeczy dla Summonera ogromnie lubię. Ten jeden przeciwnik, trzeba na niego bardzo uważać. Ten latający taki, o właśnie to coś. Jak go zabijemy, to po prostu z niego lecą mega szybkie pociski, ale jak ich unikniemy, to raczej leci luźno ten filar. Z, z, w ogóle sprawdźcie, jak szybko ja regeneruję zdrowie. E, to chyba nie jest na sekundę, ale mniejsza z tym, tak jak ja liczyłem. E, nadal to jest mega szybko. E, jak szybko regeneruję zdrowie i to jeszcze bez miksturki do regeneracji. Właśnie, zrobiłem sobie żadnych miksturek do walki <coughs> z Moonlordem. To trochę słabo. E, wrócę się po tym filarze do domu i szybko sobie zrobię miksturki. W innym miejscu najwyra-, najwyżej z nim powalczę. A i serio, to jest mega przydatne, bo ja użyłem tą miksturkę i zazwyczaj po użyciu miksturki, jak nadal nie mamy maksymalnego zdrowia, no to bądź co bądź zostajemy na tym dosyć niskim stanie zdrowia, natomiast tutaj się mega szybko regenerujemy. Także to jest chyba najważniejsza rzecz dla mnie w całej tej zbroi. Jedna też rzecz, która mnie bardzo ciekawi, um, to czy te efekty ze zbroi naszej, takie mega kolorowe, sami zresztą widzieliście w lochu, te teraz też nadal oczywiście one są, ale ich tak nie widać bardzo. Czemu mój... A, to jest Witch Doctor, dobrze. Um, teraz tak nie widać, natomiast było widać bardzo dobrze w lochu, nadal one są oczywiście. A te takie małe cząsteczki, które atakują wszystkich przeciwników. Czy nakładają efekt ten, który nam zmniejsza defensywę przeciwników? Jeśli tak, to jest to świetny efekt, bo to chyba zwiększa nam obrażenia z każdym strzałem o siedemnaście punktów. A zwiększenie obrażeń z każdym strzałem o jakieś tam siedemnaście, nie wiem ile dokładnie oczywiście, ale tak zgaduję, jakieś tam osiemnaście punktów, to jest bardzo dużo, z, z, zwracając uwagę na to, jak my po prostu szybko strzelamy. Także ja bym się z tego mega cieszył. Nie wiem, jak to działa, ale jeśli tak to działa, to jeszcze lepiej. Serio. Muszę się podrapać teraz, polatać trochę. Dobra, <laughs> możemy znowu walczyć.
Coś ten filar strasznie długo się trzyma. Ogólnie te filary się długo trzymają. Dziwię się, że tak dobrze mi na razie idzie na ekspercie. Co prawda, no trzeba przyznać, te bronie nowe trochę mnie ee, tutaj kierują. Bez nich prawdopodobnie nie szłoby mi tak łatwo. Natomiast i tak. A, aż mi dziwnie. Nie wydaje mi się, żeby te bronie były jakieś takie kompletnie przesrane. Ta broń, którą mamy, serio jest na poziomie S D M G. Może ciutkę lepsza. Nie wiem, jakie obrażenia ma S D M G. Znając życie ma mniejsze obrażenia i tylko z uwagi na te obrażenia to S D M G jest gorsze. Natomiast znacznie lepsze, jeżeli chodzi o dźwięk wydawany. Eee, e, e. Ale no mówię, nie wydaje mi się aż tak przesrane te rzeczy. I dlatego się dziwię, czemu aż tak łatwo idzie. Ale możliwe, że po prostu są bardzo przesrane. Dobra. Wszystkie filary zabite. Ja zgarniam stąd fragmenty. Spadam szybciutko do domu. Mamy minutę teraz. Wszystkie fragmenty zgarnięte. Wracamy do domu. Um, mamy minutę. Odpalam sobie buff oczywiście na dole, dodatkowego minionka. E, biorę sobie miksturki. Ale jest cicho muzyka teraz strasznie. I miksturki sobie robię na... Nie mogę sobie zrobić miksturek. Nie mam dayblumów. Miksturki sobie robię na regenerację dwie. Na defa. Dobrze, już je odpalam. A, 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 a. Fojemy. Jakieś miejsce do walki. To jest słabe, to jest bardzo słabe. Nie wiem, pojadę sobie dalej. Przywołałem kolejne to coś? Mam nadzieję, że tak. Dobra, nie wiem jak to pójdzie. Zobaczymy. W ogóle dźwięku żadnego nie ma. O, i się Moon Lord przywołał. O, ja mógłbym go tak uciekać od niego. Ojej. Ciekawe, czy mógłbym ee, w ten sposób z nim walczyć. Ej, nigdy nawet o tym nie myślałem, serio. Najpierw oko. Najpierw znaczy mózg, nie oko. Wow, ładne obrażenia dostaje. Boże, bardzo ładne obrażenia dostaje. Dobra, jest głowa. Jezu, jakie on obrażenia dostaje. Dobra, my już możemy mu wszystkie części rozwalać, bo zaraz będzie miał i tak rozwaloną głowę, jak tylko ją pokażę, ma tak mało na niej zdrowia. Jedno oko już wyszło. Ja dostałem laserem, także dosyć niemiło. Natomiast on już ma rozwalony ten kręg jakby swój.
O, proszę, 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 fuck ten laser. No nie, i nam się raczej nie uda przez ten laser. No nie, nie miałem jak tego uniknąć. O Jezu, było tak blisko. Nie wiem, jak ja mam tego uniknąć. Te ostatnie ataki były za szybkie po prostu. Ja byłem za wolny. Nie wiem, albo U F O jest za wolne. Mm, ale, ale tak dobrze szło, już tak miałem nadzieję, że go pokonamy dziś, no. A teraz wszystkie te filary na nowo. Ech, już się żygać chcę. E, chyba że mogę przy- zrobić go, przywoływaczkę do niego. Mogę zrobić do niego przywoływaczkę. To zrobię przywoływaczkę i po prostu go przywołam jeszcze raz. Ale nie wiem, jak inaczej do niego podejść, żeby to niby wyszło. Dobrze szło, naprawdę bardzo dobrze szło. Natomiast ta ostatnia faza jest mega trudna. Te oczy, które on przywołuje, mają jakiś samonaprowadzający atak w naszą stronę. I to jest najgorsza rzecz, bo tego się nie da dobrze uniknąć. Chyba że jechałbym na wózku przez całą mapę. Co nie jest wcale takim bardzo głupim pomysłem, natomiast no, no, no nie wiem, naprawdę. Nie wiem, czy mi starczy w ogóle linii. Dobra, to może wiecie co, zawalczmy z nim tu. To jest końcówka. Gdy on będzie już w tej trzeciej formie, zacznę na wózku jechać w prawą stronę i trochę tego wózka mam. A jak będę za tym drzewem, to po prostu wyskoczę z wózka, czy coś w tym stylu. Nie wiem sam. Zobaczymy, jak to pójdzie. A ja tak naprawdę już go mogę przywoływać. Bum, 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 bum. Tą potkę załączamy, te zaraz załączę. Tak naprawdę pięć minut trwają, także i takie mogę już teraz załączyć. Wszystkie akcesoria mam założone dobre. Samony mam przywołane, mam na samony zwiększone te ilość samonów. Mam przywołane? Nie, nie miałem. Teraz mam przywołane samony, dobrze. O Jezu. No tak bardzo bym go chciał dziś zabić, serio. A to wcale może nie być takie łatwe. Ojej, ojej, ojej. O, teraz, dobrze. Niech, będą, niech będzie ta enigma, coś w tym stylu. A nie, to o to chodziło. O, dobrze. Serio, tak dobrze szło, no. Może miksturki inne jakieś potrzebuję, coś, nie wiem sam, naprawdę. Ta ostatnia faza jest mega trudna. Tak naprawdę to on już w tej fazie te samonaprowadzające ataki wydaje. Także kurczę, to ja nie wiem czemu wcześniej mi tak szło dobrze. Natomiast ta końcówka taka no, nie za dobra wyszła. Już musiałem użyć miksturki. O Jezu, jeszcze wiwerna. Jak mogła się wiwerna przywołać podczas walki z Moonlordem? No teraz idzie zdecydowanie gorzej. Tej ręki nie chcę jeszcze rozwalić. O Jezus Maria, serio, zdecydowanie gorzej idzie.
Już jedną rękę przez przypadek rozwaliłem. No nie, to nie było do zrobienia teraz. Ech. Na dodatek mi coś wali procesor i mogło się ścinać ta walka. O Jezu, no nie, no nie, nie idzie mi to. Nie wiem, jak z nim walczyć. Znaczy, mam pomysł. <laughs> Mam pomysł na taką walkę z nim, że na pewno wygram. E, ale to prawdopodobnie pokażę na następnym odcinku. Mm. Ale zrobię chyba to, o czym wam mówiłem wcześniej. I o czym mówiłem wam wcześniej, tak dla szybkiego przypomnienia. Porobię tych platform sporo, w powietrzu tak po prostu niech sobie platformy leżą. Takie dosyć małe, żeby mi jakoś specjalnie przeszkadzały w lataniu. E, prawdopodobnie po bokach je po prostu porobię. Jeśli będę potrzebował e, pomocy, lecę na bok, zgarniam serduszka z platform. Te serduszka na platformach oczywiście przywołam, zabijając dziesiątki e, ok, oczu Cthulhu. E, jak te oko Cthulhu zabije, to nie wiem, serio, z czterdzieści, sześćdziesiąt razy i te mm, serduszka będę już miał na tych platformach, wtedy prawdopodobnie zacznę kolejną walkę z Moonlordem. No bo na razie nie idzie jakoś specjalnie dobrze. On obrażenia robi ogromne. Jakby nie te jego obrażenia, to by naprawdę szło ładnie, bo my zadajemy mega duże obrażenia. Eee, tylko on ma po prostu zbyt dużo zdrowia, żeby tych strzałów no nie dało się uniknąć. Nie wiem sam naprawdę, jak do niego podejść. Jak macie jakieś pomysły, jak łatwiej z nim można walczyć, e, to możecie dać znać. I ja, tak jak mówiłem, mam ten pomysł z zrobieniem platformy. Cały dzień na to mam, także jeszcze jak macie jakieś pomysły, jak napiszecie, to jeszcze będę miał czas je wdrożyć. Także jak na razie bardzo wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeśli tak, to możecie zostawić łapkę w górę, subskrybować, a my się widzimy w następnym już jutro. Trzymajcie się i cześć!